Witajcie. Usiądźcie wygodnie. Stopy na ziemi. Najlepiej bose stopy na ziemi, aby się uziemić, ugruntować. Teraz zapuśćcie energetyczne korzenie ze stóp do Matki Ziemi, do samego źródła. Dzisiaj chcę z wami porozmawiać o oddychaniu. Powiecie, że każdy z nas oddycha. I macie rację, ale jakość tego oddechu jest bardzo ważna. I dzisiaj chcę wam pokazać, jak w parę chwil możemy się zrelaksować i rozluźnić. A więc usiądźmy wygodnie, stopy na ziemi. Weźmy głęboki wdech, taki wdech, żeby poszedł do samego brzucha, taki do przepony, taki do samego początku kręgosłupa. Przytrzymajmy chwilę i powolny wydech. Niech to powietrze wydobywa się z nas od samego początku kręgosłupa, od kości ogonowej i wychodzi powoli do góry, aż opróżnimy z niego cały brzuch, płuca i wyjdzie przez usta. Dobra, teraz wiecie, o co chodzi. Wiecie, jak oddychać, jak mocno, jak głęboko. I jeszcze raz. Wdech nosem, bardzo, bardzo głęboki, do samego dołu. Wdychamy. Zatrzymajcie na chwilę, chociaż na 3 sekundy. I wypuśćcie, wyobrażając sobie, jak to powietrze idzie z samego dołu kręgosłupa przez wasz brzuch, potem do płuc, gardło i wydobywa się ustami. I uwaga, ostatni, jeszcze raz. Długi, głęboki wdech nosem. Pamiętajcie, do brzucha, później do dołu kręgosłupa.
Zatrzymajcie na chwilę, policzcie chociaż do 3 i wypuszczamy ustami. Bądźcie świadomi tego, jak powietrze znajduje się w konkretnych częściach waszego ciała, jak wydobywa się na zewnątrz, aż w końcu wychodzi przez wasze usta. Jak się teraz czujecie? Zajęło nam to nieco około 3 minut, a zobaczcie, jak lepiej się teraz czujecie. Czy nie warto czasem w chwilach zdenerwowania, podniesionych emocji zatrzymać się na chwilę i zrobić takie kilka oddechów? Ta prosta praktyka czasem może uratować nam sytuację lub uchronić nas od reakcji, której nie chcemy. Dziękuję Ci za wspólną praktykę i zapraszam na następny raz.